Siema, widzimy się w vlogu, takim mega krótkim. Pamiętajcie, że na dziesięć subów robię, robię Q and A, a więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli, bo może być grubo. O, sorry, ręką trochę zasłoniłem. <clears throat> Jak coś, to będę Stumbla przy okazji nagrywał. Wszystko będę miał zapisane. Piszcie, już zaczynajcie pisać w komentarzach. E, ale początek komentarza to ma brzmieć tak. Do Q and A. No i wtedy będę wiedział, że to będzie tak do Q and A. Em, nie będę wybierał jakoś mega <laughs> dużo pytań. Tylko wybiorę kilka i tyle. Ale mam nadzieję, że sam Q and A Wam się spodoba. Widzimy się jutro na filmie ze Stumbla.